Kochani, to ja może się podzielę świadectwem, które dziś, to nie będzie moje świadectwo, ale dziś słyszałem niesamowite świadectwo. Jak wielki jest Bóg, jak wielki jest nasz Pan, nasz Zbawiciel, nasz Król. Moja żona umieściła go na takiej grupie, którą mają w Lublinie. To jest świadectwo o młodej kobiecie, która nie znała Boga. To było jeszcze za czasów komunistycznych. W tej rodzinie działy się same nieszczęścia. Zmarł ojciec, później zmarła jej matka i ona została sama, kochani. Może ja tak dokładnie nie powiem tego świadectwa, tak, bo to jest dość długie świadectwo, może w skrócie to świadectwo powiem, ale ta młoda dziewczyna, 26-letnia, została sama, kochani. Kiedy w jej życiu przyszło doświadczenie, miała wypadek. Kiedy przyjechała po nią karetka pogotowia, wiecie jak było za czasów komunistycznych, zabrali ją do tej karetki. Jeden z tych sanitariuszy zapomniał zamknąć drzwi, tych tylnych. I ta młoda dziewczyna wypadła. Wypadła z tej karetki pogotowia. Była cała połamana. Kręgosłup złamany. Później, kiedy ona pytała się, dlaczego, to ten jeden z sanitariuszy powiedział, że on wypił tylko 3 piwa. Wiecie, jakie to były czasy, że prosty człowiek nie miał szans, aby czegokolwiek dowodzić, aby nie miał też może pieniędzy, aby na jakiegoś prawnika czy cokolwiek. Ta młoda dziewczyna pozostała sama sobie. Była w szpitalu i zrobili dla niej co mogli. Nałożono jej gips, była praktycznie cała w gipsie. I w tym szpitalu stwierdzili, że przeniosą ją do szpitala psychiatrycznego w takim stanie. I w tym szpitalu psychiatrycznym, kochani, ci ludzie, którzy tam byli leczeni, wyrzucili ją przez okno. Ale dzięki temu, że ona była w tym gipsie, nie doznała większych obrażeń. Ale i tak była całkowicie sparaliżowana.
I z tego szpitala psychiatrycznego dostała się do sióstr zakonnych, ale nie pamiętam nazwy, chyba karmelitanek czy jakichś innych. I tam miała takie pragnienie, aby poznać, dlaczego ją to spotkało. I w pierwszej kolejności napisała list do ówczesnego jeszcze kardynała Wyszyńskiego. Dlaczego mnie to spotkało? Opisała mu dokładnie, co się wydarzyło. I dostała taką odpowiedź: szczęść Boże w doświadczeniach. Ale to nie jest najważniejsze. Ona ciągle drążyła temat, dlaczego to się stało. I było na tej sali, w której leżała tam u tych sióstr, było włączone radio. I akurat leciał program Głos Ewangeliczny. I tam zapisała sobie numer jakiś. I zadzwoniła do tego, i zadzwoniła na ten numer. Odebrał tam ten pan, który był tym dziennikarzem, czy prowadził ten głos ewangeliczny. I ona mu opowiedziała o wszystkim. I słuchajcie, wtedy pewien pastor z Łodzi, chciał się spotkać z tą kobietą. I przyjechał tam. Przyjechał i ona mu powiedziała całą historię, jak to się wydarzyło. Wziął ją stamtąd, pomogli jej i cały czas się nią zajmowali, ponieważ ona była praktycznie cała sparaliżowana, nie mogła nic robić rękami, nogami. Była osobą leżącą, zajmowali się nią, ten zbór, ten kościół zajmował się z nią. I modlili się też za nią. I pastor zapytał jej się, czy... Zadał jej takie pytanie, czy wolałaby być cały czas sparaliżowana i być w tym świecie, czy wolałaby być z Jezusem. Ona odpowiedziała stanowczo, że wolałaby być z Jezusem i w takim stanie. I wówczas jeszcze miała jedno takie pragnienie, aby móc doznać życia rodzinnego, prawdziwego życia rodzinnego z Bożymi dziećmi. I pewna rodzina z tego zboru wzięła ją do siebie.
I cały czas zbór modlił się o nią. I nastąpił taki dzień, że ona została sama w tym domu, ponieważ ta rodzina musiała gdzieś wyjechać i zostawili ją samą. I w pewnym momencie ktoś dzwonił do drzwi, a ona słyszała głos: wstań i idź. Myślała, że ktoś został w domu, ale wiedziała, że nie ma nikogo w domu. I drugi raz odezwał się głos: wstań i idź. Ona dalej myślała, że miała wrażenie, że ktoś pozostał w domu. I po raz trzeci usłyszała głos: wstań i idź. I ona, nie namyślając się nic, wstała i poszła. Otworzyła te drzwi i ci ludzie, którzy ją zobaczyli, ponieważ ją znali, byli w szoku. Byli w szoku, ale ona też sama była w szoku, kochani, ale Pan Bóg ją uzdrowił z niemożliwego. Ona była, kochani, całkowicie sparaliżowana. Nie mogła ruszać rękami, nogami. Została uzdrowiona. I od tego czasu pisała wiersze, chwaliła Boga i chwali Go. Także dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, kochani. Może nie opowiedziałem tego tak jak ta kobieta, ale tak jak umiałem, powiedziałem to, ale najważniejsze jest to, że dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, kochanie. W życiu każdego z nas.